Witam serdecznie wszystkich kolekcjonerów. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na naszą aukcję świąteczną, ostatnią w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To cztery dni pełne emocji od czternastego do siedemnastego grudnia, tylko i wyłącznie na aukcja monet kropka p l. Jeżeli zapytacie mnie, czym odznacza się ta aukcja albo z czym mi się kojarzy, to na pewno powiem Wam z Krakowem. Dlaczego? Dlatego, że mamy w ofercie dwie dwudukatówki wybite właśnie w mennicy koronnej Kraków. Jest to niesamowita aukcja, ponieważ jeżeli prześledzimy wyniki w ogóle takich dwudukatówek krakowskich, to przeważnie taka moneta pojawia się raz na kilka aukcji na całym rynku w, w czasie jednego roku, a nawet kilku lat. A tutaj mamy przyjemność na aukcji gościć dwa różne dwudukat-, dwie różne dwudukatówki, jedną wybitą w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku, właśnie o niej będzie ten film, oraz dwudukatówkę z tysiąc sześćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, już wybitą po odzyskaniu naszej mennicy w Krakowie przez wojska polskie, wybijane już z tymi standardami, standardami naszymi polskimi. Natomiast sześćset pięćdziesiąty, tysiąc sześćset pięćdziesiąty dziewiąty posłuchacie na innym filmie. Tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na dwudukatówce z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Jest to niezmierna przyjemność, kiedy przychodzi, a dokładnie jest Wam przekazywana taka moneta, ponieważ ten dwudukat jest tak rzadki, że nie ma, nie ma jej szukać, co w Biblii, jeżeli chodzi o złote monety, czyli mamy tutaj katalog Jarka Dudkowskiego na temat dynastii Wazów, a dokładnie mennictwa Jana Kazimierza. Tej, tego dwudukata nie znajdziecie w tej książce, ponieważ on nie występuje. Dlatego kiedy przychodzi taka moneta, której literatura nie wykazuje, a były tylko sprzedawane podobne egzemplarze, trzeba zajrzeć trochę głębiej w tą monetę, a dokładnie w historię, dlaczego taka moneta została wybita i dlaczego w ogóle została podjęta decyzja, aby wybijać monetę, która ma kilka błędów oraz ma hybrydę stempli. Tutaj duże uznanie dla Dariusza Pączkowskiego, który poświęcił mi trochę czasu na temat ortów. Dlaczego na temat ortów i dlaczego przy złotej monecie? Dlatego, że jest to moneta złota wybita stemplami do ortów koronnych właśnie krakowskich z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Tutaj został użyty awers tej monety. Natomiast to już dalej powiem, jak pokażę Wam na żywo, jak wygląda ta moneta. Dlatego tutaj trzeba było szerzej spojrzeć na tą monetę, czasy, w jakich została wybite, dlaczego użyto takich stempli i dlaczego ktoś się podpisał, kto już nie powinien się podpisywać na tej monecie. Ale to za chwilę opowiem wszystko szerzej. Wy zobaczcie na żywo, jak prezentuje się ta moneta i posłuchajcie trochę o samej historii Polski w tych czasach i jak było z tym wybijaniem dwudukatówek w Krakowie.
Przepiękny dwudukat krakowski pięćdziesiątego siódmego roku. Na awersie widzimy popiersie w koronie i zbroi dekorowanej nitami i z szarfą dowódcy związane na ramieniu. Ozdobione kokardą, a w fałdach, a dokładnie obok nich właśnie te inicjały I T Jan Tam, czyli mincerz w Krakowie, w otoku Jan Kazim D G Rex P S. Na rawersie natomiast pod koroną owalna, czteropolowa, ozdobna tarcza z orłem i pogonią. W polu sercowym tarczy herb snop, czyli Wazów, w pięknym tutaj towarzystwie. U dołu tarczy herb Wieniawa i mamy tutaj inicjały I C, czyli Jakub Czamer, zarządca mennicy szwedzkiej w Krakowie i Bydgoszczy. W otoku moneta Aurea Regni P O tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku wojska szwedzkie zajęły Kraków. Na polecenie Szwedów przystąpiono do bicia monet, a za zgodą właśnie Karola Gustawa uruchomiono w Krakowie wojenną mennicę. Na monetach wybijanych w Krakowie nadal umieszczano portret i tytulaturę króla polskiego. Monety wybijane pod okupacją szwedzką noszą inicjały Jana Tama, czyli właśnie te inicjały I T, które tutaj już powiększam, żebyście zobaczyli w którym miejscu. O, to są właśnie te inicjały I T, które znajdują się obok fałd i właśnie to jest ten egzemplarz, znaczy to jest dokładnie złoty egzemplarz egzemplarza, który był sprzedany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w srebrze, czyli właśnie Ort krakowski z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku, gdzie te również I T, czyli inicjały Jana Tama, znajdowały się obok fałd kokardy, tutaj, które zdobiły zbroję króla. I również monety nosiły głównie S C H, czyli inicjały Stanisława Chrząstkiego. Do tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku dwudukaty wybijał w niej Stanisław Chrząst-, Chrząstowski, zarządca z czasów szwedzkich. Jeszcze w tym samym roku przekazuje on właśnie zarząd mennicy Tytusowi Liwiuszowi Boratyniemu, który sygnował wybijane monety, monety inicjałami T L B. Mennica dopiero wznowiła normalną pracę w Krakowie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku po odbiciu miasta przez wojska polskie. Podobny dwudukat był w kolekcji Franciszka Potockiego oraz Zygmunta Chełmińskiego, sprzedany za trzysta marek w złocie. Ogromną kwotę jak na tamte czasy, więc widać, jak mocno były cenione te dwudukatówki, nawet w tamtych czasach. Tyszkiewicz w swoim podręczniku wycenia tego dwudukata na dwieście marek w złocie, opatrując go dodatkowo znakiem zapytania, co oznacza, że monety takiej w handlu nie spotkał. Jest to naprawdę znakomite opracowanie. Ja wiele razy na filmach to powtarzam, że Tyszkiewicz naprawdę, można powiedzieć, zmienił moje podejście do numizmatyki, ponieważ gdy zaczynałem numizmatykę, to Tyszkiewicz był dla mnie taką biblią, jak oceniać rzadkości i te wyceny monet, i naprawdę minęło tyle lat, a te wyceny są dalej aktualne i bardzo łatwo je porównywać do aktualnych cen na rynku, jeżeli porównamy sobie stosunki do cen oraz te egzemplarze, które wyceniał bardzo mocno albo których właśnie nie spotkał w handlu.
Jak widzicie, moneta prezentuje się wyjątkowo, jest w pięknej, kolorowej patynie, ale to wszystkie detale to naprawdę robią wrażenie, jeżeli weźmiemy do ręki tę monetę, ponieważ trzydzieści milimetrów, ponieważ jest to szeroka moneta, niesamowicie przyjemnie się trzyma w ręku. Natomiast tutaj to, co obiecałem, muszę powiedzieć ogólnie o monecie, co jest bardzo ciekawe. Jest to moneta, gdzie mamy połączenie stempli, ponieważ moneta ma datę tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy. Natomiast widać, i tutaj warto pokazać, przygotowałem sobie takie, wy za chwilę zobaczycie na powiększeniu, mamy datę tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy. Natomiast zwróćcie uwagę na liter, znaczy na cyferkę siedem i tutaj widoczny jeszcze brzuszek od cyferki sześć, czyli moneta z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku został użyty stempel właśnie z tego roku, aby wybić tego dwudukata z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Dlaczego tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy rok? Dlatego, że jeżeli spojrzymy na awers tej monety, to udało nam się odnaleźć tylko jedno notowanie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Taki ort koronny z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku był sprzedany na aukcji i właśnie on się odznacza, to również na powiększeniu pokażemy, I T, czyli Jan tym, Jan tam, czyli te małe literki I T nie są w środku szarfy, są obok kokarda, można powiedzieć, nie rozdziela tych liter, a literki I T, czyli właśnie te skrót, y, znajdują się po prawej stronie. Taki ort wystąpił tylko raz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na aukcji, czyli jak widać dokładnie zostało użyte stemple do wybicia tej monety z orta z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku. Natomiast rewers jest bardzo ciekawy, ponieważ tutaj, tak jak wcześniej słyszeliście na filmie, jest to okres bardzo gorący dla polskiego mennictwa. Były potop szwedzki zajęciem mennictw, mennicy koronnej i w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku zostało użyte te stemple. Dlaczego? Dlatego, że Jan Czamer, który był zarządcą mennicy koronnej, już w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku przestał nim być i nie mógł zarządzać mennicą, dlatego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku niemożliwe, aby się podpisał pod tą monetą, natomiast pod czteropolową tarczą mamy inicjały I C, właśnie Jan Czamer. Jest to jedyny podobny egzemplarz, który został sprzedany na rynku. Został sprzedany przez naszą firmę jeszcze do, za Pawła na aukcji czwartej. Jest to moneta R osiem. Taką monetę posiadał Potocki i Chełmiński. Były to jedyne egzemplarze z tego, można powiedzieć, z tej produkcji. Natomiast tamten się odznaczał innym całkowicie awersem. Właśnie tutaj szarfa, a dokładnie kokarda przecinała literki I T, czyli Jan tam te inicjały były rozbite. Natomiast tutaj ten egzemplarz nie pojawia się, jest to nowa para stempli i prawdopodobnie jedyny znany egzemplarz na rynku. Teraz fajnie przygotowałem taką grafikę, aby pokazać Wam, jak wygląda połączenie tych stempli, czyli mamy rocznik z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Po lewej stronie widzicie monetę, którą mieliśmy przyjemność sprzedawać i jest to moneta z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Właśnie jak widzicie, pod czteropolową tarczą są normalnie inicjały I C, czyli Jan Czamer. Następnie mamy w środku mamy monetę z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku, która została wybita i tutaj właśnie były te y, bardzo rzadka odmiana w ogóle, kiedy zamiast inicjałów były kwiatki i to jest pięćdziesiąty siódmy. Jeżeli zobaczymy, to pięćdziesiąty szósty plus pięćdziesiąty siódmy, kiedy siódemka zostaje, szóstka zostaje wymieniona na siódemkę, daje nam właśnie egzemplarz ten, który mamy przyjemność oferować, czyli właśnie rocznik tysiąc sześćset pięćdziesiąty siódmy. Jest to niezmiernie rzadka pozycja i to pokazuje właśnie piękno naszej polskiej numizmatyki, kiedy mamy przyjemność spojrzeć, jak wyglądało w ogóle wybijanie monet, jak padła szybka decyzja prawdopodobnie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku. Dobrze, wybijamy to, co mamy, czym mamy, trzeba wybijać szybko, potrzeba pieniędzy na y, po prostu wojsko, więc prawdopodobnie użyto, znaczy na pewno użyto stempli od Orta z tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego, przeprawiono rocznik tysiąc sześćset pięćdziesiąty szósty, który już był znany z dwudukatówek, innych stempli, na pięćdziesiąty siódmy i tak właśnie powstała hybryda tej monety. Jedyne, tak jak powiedziałem, podobny egzemplarz znajdował się w kolekcji Chełmińskiego oraz Potockiego, natomiast tam był całkowicie inny awers. Możliwe, że jeszcze gdzieś są odbitki innych stempli, ponieważ możliwe, że wybito kilka różnych wersji z różnymi stemplami do ortów koronnych z pięćdziesiątego siódmego roku. Czekamy na to z niecierpliwością, ponieważ polska numizmatyka jeszcze nie raz nas na pewno zachwyci i zaskoczy. Sam Tyszkiewicz ocenił tę monetę, ten, który właśnie widzieliśmy przed chwilką w pięćdziesiątego szóstego i pięćdziesiątego siódmego roku, ten, którą miał Potocki i Chełmiński, na dwieście marek i opatrzył to znakiem zapytania, że nie spotkał tej monety na rynku. To też pokazuje, jak rzadka jest ta moneta i jak mocno była tutaj ceniona. Jeżeli była ostatnia cena nabyta, to trzysta marek w złocie. Podobna moneta właśnie do zbioru prawdopodobnie Chełmińskiego trafiła, natomiast to był inny egzemplarz. Samą monetę rozpoczynamy od stu dwudziestu tysięcy złotych. To już wszystko na, czterna-, na aukcji czterdziestej siódmej, czternastego grudnia, ponieważ tutaj, jeżeli jesteście zainteresowani tą monetą, to oczywiście będzie na sesji numer jeden, czyli rozpoczynamy od godziny dziewiątej Na aukcja monet kropka p l. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta moneta i ogólnie ten film, ponieważ naprawdę była niesamowita przyjemność badania takiej rzeczy. To nie jest typowy dukat, dwudukat czy talar, który przychodzi do Waszej firmy i od razu wiecie, co to jest, ponieważ sprzedawaliście takich dwadzieścia innych i robi wrażenie na, na Was stan zachowania. Natomiast kiedy musicie zbadać taką monetę, sami ją odkryć, sami ją opisać, jak stemple, porozmawiać ze specjalistami, tutaj tak samo e, wielkie uznanie dla Sergiusza Sztubego, który e, opisał bardzo sympatycznie, mam nadzieję, że też coś napisze o tej monecie szerzej, dlaczego, jak wyglądało postępowanie w tych szalonych czasach, w tych latach, kiedy mennica właśnie została zajęta przez Szwedów i jak wyglądało podejmowanie decyzji w biciu takich monet. I to, to jest, uważam, że najważniejsze przy tej monecie, ponieważ jeżeli zrozumiemy te tło dodatkowe do każdej monety, to też możemy zrozumieć, dlaczego takie monety były bite. Ja serdecznie zapraszam do licytacji. Mam nadzieję, że ta moneta trafi do wyjątkowej kolekcji, ponieważ jest wyjątkowa. Ja życzę powodzenia i do zobaczenia na aukcja monet kropka p l. Dziękuję bardzo.